O młodego czytelnika też trzeba zabiegać. Panie bibliotekarki wiedzą, że czytanie wśród najmłodszych wiedzie prym, ale tuż po grach komputerowych. Teraz aktywizacja młodego człowieka stała się ciut zagmatwana, ale jest na to rada.
Przygotowaliśmy dla naszych najmłodszych czytelników taką niespodziankę. Codziennie od poniedziałku do piątku o godzinie 19 na naszym fanpage'u Miejska Biblioteka Publiczna w Działdowie emitujemy bajki. Są to bajki braci Grimm, które czytają bibliotekarze i bibliotekarki z naszej biblioteki. Są to Niedźwiedź i Strzyżyk, Biedny Młynarczyk i Kotek, Królowa Pszczół, Lis i Bocian oraz Czerwony Kapturek. Bajki są ilustrowane także przez nas, żeby forma była taka bardziej atrakcyjna.
Pomysł przypadł do gustu wiernym bywalcom Miejskiej Biblioteki Publicznej w Działdowie. Forma online też ma swoje zalety. Można od ręki ocenić daną inicjatywę. Pomysły spotykają się z pozytywnymi komentarzami, reakcjami, a liczba odsłon motywuje do dalszego działania. Konkurs fotograficzny Pstryknij skierowany jest do dzieci do lat 10.
Polega na tym, że rodzic, opiekun ma zrobić dziecku zdjęcie. Dziecko powinno trzymać książkę o zwierzętach, ponieważ w tym roku akcja Cała Polska czyta dzieciom przebiega pod hasłem Cała Polska czyta dzieciom o zwierzętach. Więc ten element jest niezbędny. Wśród nadesłanych prac, zdjęć, które prosimy o umieszczanie w komentarzach pod naszym plakatem akcji, wylosujemy zwycięzców. Będzie to losowanie w czasie transmisji online w poniedziałek o godzinie 17.
Zachęcamy do śledzenia Facebooka biblioteki. Tutaj zawsze aktualne informacje i szczegóły na temat danych projektów. Opłaca się brać udział. Drobne upominki i gwarancja dobrej zabawy stanowią zachętę do twórczego spędzania wolnego czasu.